Czy toksyk wpada w panikę i czeka, aż pierwszy się odezwiesz? Życie toksyka jest pełne zawirowań emocjonalnych. Człowiek nikczemny bez wątpienia potrafi wciągnąć nas w swoją grę. Gdy mówimy o tak zwanym braku kontaktu, sytuacja staje się jeszcze bardziej skomplikowana. Dla toksa ta strategia to nie tylko sposób na wycofanie się. To narzędzie, które pozwala mu utrzymać kontrolę nad sytuacją i nad osobą, którą wykorzystuje. Z perspektywy złego człowieka brak kontaktu jest jak gra w szachy, gdzie on sam jest królem, a ty stajesz się jedynie pionkiem. W momencie, gdy decyduje się na milczenie, ma nadzieję, że to wywoła w tobie poczucie zagubienia, niepewności i bezwartościowości. To sposób na to, byś czuł, że jesteś jedynie dodatkiem do jego życia, a nie równorzędnym partnerem. Manipulator, manipulatorka liczy na to, że z czasem zaczniesz pragnąć jego obecności, a twoje pragnienie powrotu do jego świata sprawi, że znów staniesz się podatny na jego manipulacje. W kontraście do tego ofiary złych ludzi często decydują się na brak kontaktu jako ostateczność. To nie jest ich sposób na zemstę, to jest akt obrony. Wiele osób, które doświadczyły nadużyć emocjonalnych, staje przed trudnym wyborem. Jak uciec od kogoś, kto wciąga je w ciągłe gierki i manipulacje? Brak kontaktu staje się dla nich tarczą, która ma chronić przed dalszymi ranami. Często jednak, nawet po podjęciu tej decyzji, emocjonalna więź z psychofagiem jest tak silna, że zerwanie kontaktu staje się wyzwaniem. To, co odróżnia intencje toksa od intencji ofiary, to długofalowe podejście do relacji. Człowiek nikczemny używa braku kontaktu, by zyskać przewagę i utrzymać poczucie władzy w relacji. Dla niego jest to gra, w której to on decyduje kiedy i czy w ogóle znów wejdzie w twoje życie. Z kolei ofiary, które decydują się na ten krok, to osoby, które często wyczerpały wszystkie inne możliwości naprawy związku. Ich brak kontaktu jest wołaniem o pomoc, chęcią wyzwolenia się z toksycznych więzi. W praktyce usunięcie manipulatora, manipulatorki z życia poprzez blokowanie go w mediach społecznościowych czy na telefonie staje się kluczowym krokiem ku uzdrowieniu. Dzięki temu zyskujesz przestrzeń, w której możesz skupić się na sobie i na swoich emocjach czy na procesie leczenia. Pozbywając się toksa ze swojego życia, pozwalasz sobie na odbudowę swojej wartości i poczucia bezpieczeństwa. Zrozumienie tych różnic ma ogromne znaczenie. Toksyk nie cierpi z powodu braku kontaktu. Wręcz przeciwnie, to może być dla niego kolejna szansa na manipulację. To, co dla niego jest grą, dla ofiary staje się przełomowym momentem. W tej trudnej drodze ważne jest, aby pamiętać, że twoje zdrowie emocjonalne, samopoczucie są najważniejsze. W miarę jak wkraczasz na ścieżkę uzdrawiania, miej na uwadze, że każdy krok ku wolności to krok w stronę lepszego jutra. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.